Rok dwa tysiące dwudziesty nie był prostym czasem. Wiele osób straciło dużo. Był ogrom stresu, ale też niektórzy docenili, jak bardzo są dla nich ważni bliscy i przyjaciele. Skoro rok dwa tysiące dwudziesty się kończy, pora na przepowiednie na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Dodamy tylko, że wstawiając film o przepowiedniach na dwa tysiące dwudziesty rok, nie spodziewaliśmy się, że symboliczne trzęsienie ziemi w Polsce, które przepowiedziała jedna z osób, wypełni się tak mocno. A jednak stało się i trzeba żyć z tym dalej. Nie przedłużamy już jednak i rozpocznijmy film. dziesięć przepowiedni na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Baba Wanga to słynna jasnowidzka, która straciła wzrok, jednak przy okazji otrzymała za to inny dar widzenia. Konkretnie chodzi tu o zdolność przewidywania przyszłości. Kobieta słynęła z tego, że przepowiedziała wydarzenia z dwa tysiące pierwszego roku. Cytatem: dwa stalowe ptaki zaatakują amerykańskich braci. Z bardziej aktualnych wydarzeń wizjonerka mówiła też sporo o chorobie amerykańskiego prezydenta. Przypomnijmy, że Donald Trump w tym roku przeszedł wirusa. Na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok Baba Wanga wieszczyła następujące rzeczy. Silny smok przejmie ludzkość. Trzej giganci się połączą. Niektórzy ludzie będą mieli czerwone pieniądze. Widzę cyfry sto, pięć i wiele zer. Co oznacza ten smok? Wiele osób interpretuje to jako rosnącą potęgę Chin. Wanga, mówiąc o dwudziestym pierwszym wieku, twierdziła, że z pewnością pojawi się lekarstwo na raka. Nadejdzie dzień, kiedy rak zostanie związany żelaznymi łańcuchami, twierdziła. Wanga umarła na raka piersi. Co prawda nie podała konkretnie, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku ludzkość pokona tą chorobę, ale skoro mówiła o dwudziestym pierwszym wieku, to w dwa tysiące dwudziestym pierwszym może lekarstwo się pojawi lub przynajmniej niedługo po nim. Nostradamus to astrolog, który przepowiedział ogrom spełniających się rzeczy. Miał przewidzieć wielki pożar w Londynie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, ale też zniszczenie Hiroshimy i Nagasaki czy World Trade Center. Wizjoner na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok niestety również nie ma dobrych wiadomości.
Astrolog pisał: król obejmie lasy, niebo się otworzy i pola spali z ciepłem. Być może szykują się kolejne pożary. Wizjoner sporo czasu poświęcił zmianom klimatu, pisząc, że szykują się powodzie i inne katastrofy klimatyczne w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Niestety oznacza to, że wybuchy wulkanów, huragany czy powodzie to właśnie czas roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Nostradamus pisał też o dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, że rozpocznie się walka, która potrwa do dwa tysiące dwudziestego piątego. Pisał jednak też o tej walce: pokój powstanie z popiołów zniszczenia. Czyli choć walka przyniesie wiele zła, to ostatecznie przyczyni się to do pokoju i dobra. Nostradamus wyznał też, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku będą trwały prace nad czymś dziwnym. Pewnie będzie to jakoś ukrywane, ale trwają prace nad czymś, co zamieni ludzi w bezwolne istoty niczym zombie. Zamieni to ludzi w coś bardzo dziwnego. Nicolas Aujula to ezoteryk i terapeuta, który w swojej pracy korzysta z możliwości przeniesienia pacjenta do jego poprzednich wcieleń, by dzięki temu znaleźć powód problemu, z jakim aktualnie walczy człowiek. Terapeuta twierdzi, że ogrom problemów, które przechodzimy w tym życiu, ma swoje początki w poprzednich życiach. Na przykład, jeśli w poprzednim wcieleniu zginęliśmy w wyniku utonięcia, bardzo możliwe, że w przyszłym życiu będziemy panicznie bać się wody. To właśnie ten ezoteryk przepowiedział, że Donald Trump przegra wybory w tym roku. Mówił też dużo o dziwnej chorobie, zanim nadeszła pandemia. O dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku ezoteryk mówił: miałem kilka dość okropnych wizji, w tym jedną z bardzo ważnym przywódcą, który umrze nie w wyniku naturalnej śmierci, a czyjegoś chorego planu, powiedział Aujula. Nie mogłem zobaczyć, kto to był, ale czułem, że wywoła falę wstrząsów na całym świecie. Oczywiście mam nadzieję, że to się nie urzeczywistni. Miałem też wizję światowego szczytu, nękanego skandalem obyczajowym i gwałtownym wzrostem skrajnie prawicowej polityki oraz erupcji wulkanu, która wywołała poważne zmiany klimatyczne. Dotarły do mnie słowa świńska grypa i zobaczyłem obrazy masowej paniki. Nie sądzę, żeby to kolejny wirus, ale wyobrażam sobie, że reakcja będzie alarmistyczna, biorąc pod uwagę to, co wydarzyło się w tym roku. Straszna prawda o filmie Kevin sam w domu wyszła po latach. Link do filmiku na ten temat w opisie. Kod Tory to zbiór zakodowanych słów ukrytych w hebrajskim tekście Tory, które zdaniem ekspertów przewidywały ważne wydarzenia w naszej historii. Rabin Glazerson od lat bada tajemnice pism judaizmu, które mają przepowiadać niezwykłe zdarzenia. Jego zdaniem w piśmie ukryte są tajemnicze znaczenia, mistyczne symbole, które zakodował sam Bóg, by ludzie mogli zrozumieć, co czeka świat i ratować się przed mrocznymi wydarzeniami. Eksperci odnaleźli w pismach zwrot atomowy Iran. Co więcej, są przekonani, że dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok to czas Mesjasza.
Ktoś się pojawi, będzie czynił cuda. Jego działania będą przygotowaniem do tego, co stanie się na ziemi. To pokaże, że wiele osób się myli, nazywając Jezusa prawdziwym Mesjaszem, bo Mesjasz dopiero przyjdzie i pokaże swoją potęgę. Dzięki niemu chrześcijaństwo zacznie zanikać i wszelkie inne religie, które będą mu przeciwko. Ta przepowiednia jest interesująca, bo z jednej strony dla wielu ludzi to będzie Mesjasz, ale dla wielu innych osób to będzie antychryst, bowiem Biblia zapowiada pojawienie się największego antychrysta, a oni uważają, że Jezus jest Mesjaszem, więc interesujące jest, że ten ktoś będzie uważany za Mesjasza, ale i antychrysta. Jak myślicie, będzie to Mesjasz, a może antychryst? dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, zdaniem wielu osób, na świecie rozpoczęła się era wodnika. Opuściliśmy już erę ryb, zwaną erą chrześcijaństwa i innych religii monoteistycznych jak islam. O nowej erze pisali już Majowie, pisząc, że w dwa tysiące dwudziestym roku powstanie coś nowego, nowy świat. Teraz wchodzimy w erę, gdzie wiele osób znowu przypomni sobie o dawnych wierzeniach. Ludzie zaczną korzystać z duchowości, będzie coraz więcej jasnowidzów, coraz więcej uzdrowicieli i ludzi, którzy zajmują się mistyką i magią. Uaktywnimy w sobie coś, co zwie się genem bogów lub genem Boga. Ludzie zaczną się zmieniać i nie będą ich interesowały wierzenia, gdzie to jakiś kapłan ma im mówić, jak myśleć i to on kontaktuje się z boską siłą. Każdy człowiek będzie wiedział, że pochodzi z boskości i będzie wiedział, że sam może kontaktować się z bogami, bo są ukryci w jego ciele i duszy. Co więcej, zmiany ery wodnika już widzimy. W Polsce od jakiegoś czasu trwają protesty, ludzie zaczynają się budzić i walczyć o swoje prawa. Ludzie ery wodnika będą właśnie walczyć. Nie będą godzić się na to, że jakaś władza nawet składająca się z ludzi o tej samej narodowości może im coś kazać i decydować za nich. W Polsce z czasem będzie to coraz większe. Polacy nie odpuszczą, nasilą się konflikty. Wielu Polaków będzie atakować innych Polaków, którzy będą walczyć, ale oni i tak nie odpuszczą. Jednak druga strona także nie będzie dawała za wygraną. Na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok szykuje się w Polsce coś niezwykłego. Przełomem ma być noc w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, w czasie której Polacy zmienią wszystko. Będzie to wydarzenie przełomowe i niesamowite, które stworzy nową Polskę. Będzie to wydarzenie przełomowe i niesamowite, które stworzy nową Polskę. Będzie to prawdziwy grom i burza, jaka spadnie na Polskę. Era wodnika sprawi, że ludzie przestaną się trzymać jednej wiary, jednej ścieżki, jednego poglądu. Zaczniemy bardziej rozumieć ludzkie problemy, które nie zawsze są proste i jasne. Empatia zarówno dla człowieka, jak i zwierzęcia wzrośnie, a coraz więcej ludzi zaprzestanie jedzenia mięsa.
Odkrycia nauki, które od lat wyjaśniają, że człowiek nie musi jeść mięsa, wreszcie zyskają popularność. Niestety era wodnika, choć w wielu kwestiach zmieni człowieka na lepsze, to jednak by powstało coś nowego, stary ład musi upaść. Już widzimy wiele strasznych wydarzeń jak pandemia. Będzie tego więcej. Choroby, konflikty, wybuchy wulkanów, one stanowią moc nowej ery. Z ciemności powstanie światło. W dwa tysiące dziewiętnastym roku wstawiliśmy dla Was film pod tytułem Tajemnicze przepowiednie polskiej zakonnicy. To tam kobieta mówiła o dziwnej chorobie, która dotrze do Polski. Było to zanim jeszcze świat usłyszał wieści o wirusie. Film ten wywołał wiele emocji. Pisaliśmy i dzwoniliśmy kilka razy do tej pani, jednak niestety nie chce się ona kontaktować, tłumacząc, że wszystko już powiedziała. Zgodnie z jej słowami, które pojawiły się w jej wizjach, przyjdą do Polski i świata wydarzenia, które zmienią część ludzi. Staną się oni jacyś inni, mroczniejsi, straszniejsi. Niby wiele zyskają, ich zdrowie się poprawi, ale jednocześnie zmienią się na gorsze. W Polsce nie ma być ich zbyt wielu, ale jednak będą i będą zmieniać nasz kraj w złym kierunku. Straszna prawda o filmie Kevin Sam w domu wyszła po latach. Link do filmiku na ten temat w opisie.